O, dzisiaj tutaj odwiedziłem taki piękny dom, który jest w trakcie budowy i był pobudowany komin murowany, ale niestety komin murowany będzie trzeba rozebrać, bo jest zrobiony całkowicie niefachowo. Ścianka między kominem dymowym a wentylacyjnym jest bez wiązania muru, tylko przyklejona tutaj i później podczas nagrzewania wszystko to się wewnątrz odkleja i robi tu się po prostu dziura i później dym leci z wentylacji. A dodatkowa rzecz, przez środek tego komina przechodzi belka stropowa. I kochani Państwo, jak robimy takie kominy murowane z prawdziwego zdarzenia, to komin jest, pamiętamy, że komin jest konstrukcją samonośną i go wszędzie musimy naokoło zdylatować odpowiednio i żadnych podciągów konstrukcyjnych belek przez niego nie przepuszczamy, bo on się nagrzewa, to później pracuje i różne rzeczy się mogą dziać, nieszczelności, pęknięcia. Więc kochani murarze, jest taka norma polska P N osiemdziesiąt dziewięć sto cztery dwadzieścia pięć, to jest branżowa norma i zanim zaczniemy murować, to trzeba tą normę obejrzeć, postudiować i wtedy będzie wszystko pięknie i na lata i nie będzie trzeba później rozbierać. A tak to się narobiło dwa razy więcej roboty. I kto to teraz będzie poprawiał? Bardzo dziękuję i serdecznie, serdecznie wszystkich z Państwa jak zwykle pozdrawiam.